Dziś zajmiemy się wysokością trójkąta. W książkach do matematyki można wyczytać, że wysokość trójkąta to najkrótszy odcinek, który łączy wierzchołek trójkąta z przeciwległym bokiem lub jego przedłużeniem. Regułka wydaje się dość trudna, a pojęcie jest dość łatwe. Zobaczmy. Regułka mówiła, że jest to najkrótszy odcinek, który łączy wierzchołek trójkąta z przeciwległym bokiem lub jego przedłużeniem. Zobaczmy, mamy trójkąt ABC, w którym wybrałem wierzchołek C i poprowadziłem najkrótszy możliwy odcinek. Tutaj akurat jest odcinek CD. Jest to najkrótszy możliwy odcinek, który połączył wierzchołek C właśnie z przeciwległym bokiem AB. W moim trójkącie było to łatwe, gdyby jednak rysunek tego trójkąta wyglądał troszeczkę inaczej, na przykład tak, to wysokość też byłaby w troszeczkę innym miejscu. Jednakże cały czas byłby to najkrótszy odcinek, najkrótszy, czyli pod kątem prostym. Zobaczmy kilka jeszcze innych możliwych położeń. Widzieliśmy różne położenia w trójkącie ostrokątnym. Gdzie będzie leżeć wysokość w trójkącie prostokątnym? Zauważamy, że wysokość w trójkącie prostokątnym dokładnie pokrywa się z jednym z boków tego trójkąta, czyli z przyprostokątną. A w trójkącie rozwartokątnym? W trójkącie rozwartokątnym zauważamy, że wysokość w ogóle leży poza trójkątem i właśnie dlatego w regułce napisane jest, że wysokość jest to najkrótszy odcinek łączący wierzchołek z przeciwległym bokiem, ale uwaga, w trójkątach rozwartokątnych z jego przedłużeniem. To oznacza, że żeby narysować wysokość trójkąta rozwartokątnego, muszę najpierw przedłużyć przeciwległy bok. Skoro trójkąt posiada trzy boki, to oznacza, że mogę poprowadzić wszystkie trzy wysokości.
Zaraz to zrobię. I proszę bardzo, w trójkącie ostrokątnym poprowadziłem wszystkie trzy wysokości. Wysokość od wierzchołka C do boku AB, ona już była. Następnie wysokość od wierzchołka A do boku BC, czyli wysokość AE, oraz trzecia wysokość od wierzchołka B do boku AC, czyli wysokość BF. Gdzie będą leżeć te wysokości w trójkącie prostokątnym? Zauważamy, że dwie wysokości pokrywają się z przyprostokątnymi, a trzecia wysokość leży wewnątrz trójkąta. A w trójkącie rozwartokątnym? Przedłużmy więc jeszcze jeden bok. Zauważamy, że w trójkącie rozwartokątnym dwie wysokości leżą zupełnie poza trójkątem, czyli są poprowadzone do przedłużenia dwóch boków, a trzecia wysokość leży wewnątrz tego trójkąta.